Słuchajcie, wczoraj, albo raczej przedwczoraj pokazywałem wam Launchpada tutaj Seedify z takimi nowymi, ciekawymi projektami z dziedziny NFT gamingowej. No i ogólnie średni tutaj jakby wzrost projektu, który właśnie wchodzi na tą platformę Seedify, to jest właśnie razy 34. Jest to więcej niż na BSC Padzie, czy tam na jakichś innych mniejszych launchpadach, czyli po prostu to jest taki największy moloch, najbardziej sprawdzony launchpad z takimi największymi wzrostami. Ogólnie są oni mega legitni, tutaj zachęcam was, żeby ich zafollowować na Twitterze, mam tu już prawie 430 tysięcy followersów na Twitterze oraz po prostu tą największą średnią wzrostu, więc to naprawdę brzmi bardzo fajnie. No i też dzisiaj właśnie, jako że przedwczoraj robiłem tutaj research tej całej platformy, ja tutaj patrzyłem na te wszystkie projekty, które sobie tutaj wchodzą, te upcoming pools, tak, jakie tutaj są te nowe projekty na miesiąc grudzień. Wybrałem kilka takich według mnie najbardziej perspektywicznych, które też według mnie będą miały właśnie za zadanie, będą miały na celu zrobić największe Xy. I po prostu też na te konkretne projekty będę ja próbował się załapać. Także zapowiada się naprawdę ciekawy odcinek, żeby tutaj się na te projekty załapać na gwarantowaną alokację, trzeba tutaj mieć chyba 1000 ich tokenów, tych Seedify'ów. Jest to tam parę tysięcy dolarów, ale według mnie, no słuchajcie, ja sobie to kupiłem, zobaczymy, jak będzie. To jest naprawdę legitna platforma, fajne projekty, więc myślę, że będzie fajnie i też w tym odcinku jakby zrobimy taki tutaj research, jakie z tych tutaj projektów, które tutaj wychodzą, są najbardziej perspektywiczne. Jeżeli tutaj chodzi o taki jeszcze mały przegląd rynku, to jak sobie tutaj wejdziemy do mnie na Delta Exchange, tutaj mam teraz swoją dźwignię, jestem tutaj znowu na minusie, ale ciągle tutaj trzymam tego shorta. Dawałem wczoraj taki update, możecie sobie tutaj wejść w ten filmik i zobaczyć, co sądzę, że wydarzy się na Bitcoinie. W skrócie, myślę, że sobie tutaj spadniemy jeszcze tam do tych 46-45 tysięcy dolarów, by potem znowu iść w górę. Tutaj widzicie, jest taki golden pocket, taki sweet spot, jeżeli chodzi o retracement tool Fibonacciego. Tutaj on by się pojawił mniej więcej tutaj. Myślę, że do tego sobie jeszcze spadniemy i potem znowu już poszybujemy w górę na nowo. Na razie to się nie sprawdza, bo tutaj widzimy, że jest to na minusie, ale myślę, że jeszcze sobie tę tutaj pozycję podtrzymam. Myślę, że po prostu będzie dobrze. Też wiecie, granie na takich większych tutaj interwałach czasowych wiąże się z tym, że jednak trzeba czasem mieć więcej, więcej cierpliwości. Potem cały tutaj film, zobaczcie go sobie, tutaj naprawdę tłumaczyłem wszystko, jak, dlaczego tak uważam, czym to jest spowodowane i tak dalej. Teraz u góry w prawym górnym rogu ekranu macie ten filmik. Pamiętajcie również o konkursie do wygrania jest 3 razy po 600 zł w dowolnie wybranej przez Was kryptowalucie.
To, co musisz zrobić, to po prostu ten kanał zasubskrybować, dać jakiś komentarz pod tym filmem oraz dać łapkę w górę. Słuchajcie, staram się te filmy robić jak najlepsze, by to też to jak największej ilości osób dotarło, żeby tutaj jak najmniej osób na jakieś skamy się natrafiło, czy tam na jakieś oszustwa właśnie kryptowalutowe, dlatego także po prostu wspomóżcie mnie, dajcie suba, a ten po prostu konkurs to jest takie coś ode mnie dla was, żeby też was po prostu za to jakoś nagrodzić. Zafollowujcie mnie również na Twitterze, Lukas Podłoga Michałek, tutaj daję jakieś takie różne fajne przypomnienia. Dzisiaj na przykład startuje Hololoot, jego IGO właśnie na Seedify'u, także tutaj możemy się na niego załapać. Tutaj widzicie, że teraz właśnie on jest już jakby w toku, więc faza pierwsza. Więc zafollowujcie mnie, jakby zawsze tutaj możecie o jakichś tam nowinkach kryptowalutowych usłyszeć. Również tutaj jest mój Instagram, też Lukas Podłoga Michałek, który daje jakieś tam rzeczy bardziej prywatne z życia, także również całkiem fajnie. Giełda Bybit znowu swoją promocję uruchomiła na te 3,5% cashbacku, także możemy sobie do tych 3,5 tysiąca dolarów zarobić. Tu macie 3000, ale z moim linkiem jest 3,5. Też jakby giełda Bybit oferuje najmniejsze prowizje z wszystkich, ale to wszystkich giełd właśnie na to i na handel na dźwigni. Ja handlu na dźwigni początkującym nie polecam, ale jak tu już jesteście takimi trochę bardziej zaprawionymi graczami, to właśnie tutaj handel na dźwigni na Bybicie jest chyba najlepszą opcją, po prostu najmniej tracimy na prowizjach. Oraz teraz jako alternatywa dla BitBaya możemy sobie kupić nasze kryptowaluty tutaj na serwisie kriptomat.io. Jak widzimy, możemy sobie je kupić, tu już wam pokazuję, bezpośrednio w złotówkach, także nie musimy tam nic więcej przewalutowywać, także to też jest dla nas jakby ciekawa jakaś alternatywa. Dodatkowo mają oni tutaj swój referral program, <clears throat> gdzie po wydaniu 500 zł macie w bonusie 50 zł, tak po prostu od nich za darmo. Tutaj jeszcze z tego nic nie mam, jak coś tutaj zarobię z tych refów, to po prostu tam damy to na jakieś cele charytatywne. Wszystkie również linki macie w opisie. Ale okej, to wszystko. Przejdźmy już tutaj do jakby konkretów, bo pierwszym z projektów, o których chciałbym dzisiaj wam powiedzieć i który jest tutaj na Seedify'u i wychodzi on tutaj, już wam mówię, za 0 dni, to już tak szybko? No wychodzi powiedzmy, czekajcie, za 22 godziny, czyli pewnie jak wy będziecie ten filmik oglądać za jakieś 18 godzin. I naprawdę jest on bardzo, bardzo ciekawy według mnie. Czemu? Więc ogólnie mi się bardzo spodobało to, co oni chcą w ogóle zrobić. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku, jak opowiadałem tutaj o Hololucie, czyli tutaj o tym, które też tu jakby jest na platformie Seedify'a, mówiłem właśnie, że Hololut tutaj chce zrobić takie NFT, między innymi właśnie, które będzie oparte na geolokalizacji, na które jakby pozwolą na to oni, że na przykład podobnie jak w grze Pokémon Go, Na komórki zamiast chodzenia po mieście i zbierania tam Pokemonów będziemy sobie mogli zbierać na przykład kryptowaluty. I to byłoby bardzo ciekawe. I równie ciekawy jest projekt właśnie Geopoly, bo wyobraź sobie, że świat, w którym takie dwie, no powiedzmy jedne z takich popularniejszych gier na świecie łączą się w jedno, bo oni chcą połączyć jakby świat właśnie, powiedzmy sobie tej Pokémon Go, tej takiej tutaj właśnie geolokalizacji, jak tutaj mamy, jak tutaj to widzimy, że tutaj jesteśmy jakimś chłopkiem w prawdziwym świecie, na prawdziwej mapie. Tutaj mamy tam jakieś właśnie rzeczy do zbierania i inwestowania, zaraz o tym powiem. I to będzie połączone niejako właśnie z Monopoly. Tak, wiem, dziwne, ale ciekawe. I te aspekty właśnie łączy wszystko, to łączy w taki gamingowo, NFT-kowy projekt, świat właśnie Geopoly. I warto próbować, słuchajcie, i tutaj warto, słuchajcie, się na tą alokację próbować załapać, bo jak wiemy, tutaj projekt z Seedify'a rośnie średnio 34 razy, a myślę, że Geopoly nawet więcej urośnie, bo naprawdę ten świat i też te aspekty również techniczne, takie fundamentalne, naprawdę on robią robotę, bo jak za chwilę zobaczycie, naprawdę są oni nieźli. Co jeszcze? Geopoly jest oczywiście zbudowane na blockchainie Polygonu, czyli oryginalnie trochę można powiedzieć, i będzie takim symulatorem na bazie geolokalizacyjnym, z takimi aspektami właśnie ekonomicznymi, jak to też jest w przypadku Monopoly, który jakby umożliwi w grze użytkownikom kupowanie, sprzedawanie, czy tam ulepszanie tych naszych tutaj rzeczywistych jakby w świecie biznesów. Coś właśnie jak Monopoly, że tam możemy sobie te hotele upgrade'ować. Tutaj to macie też na miniaturce pokazane, że tutaj są jakieś różne budynki, biznesy do kupienia, do upgrade'u, do po prostu ulepszenia, więc to jest fajnie. Czyli powiedzmy sobie, że na przykład możesz za pomocą tutaj tej geolokalizacji w grze Geopoly wyjść sobie tutaj z klatki, z domu, z bloku twojego i na przykład patrzysz, że w świecie gry możesz kupić swoją na przykład, słuchajcie, przydrożną piekarnię tam za $500, ulepszyć ją, potem jakby zarabiać z niej przychód, potem ją sprzedać drożej. Oczywiście tymi pieniędzmi z gry, ale to i tak jest bardzo taka fajna gamifikacja, dobra zabawa dla tysięcy graczy z całego świata i potem również zarobić ich tokeny już, żeby to faktycznie zmonetyzować faktycznie w realnym świecie i otrzymać za to gotówkę. Bardzo mi się to podoba. Też słuchajcie, bo tak jest zawsze, że fajnie tutaj te opisy brzmią tych projektów, ale Geopoly ma coś więcej niż tylko taki fajnie brzmiący opis, bo słuchajcie, ja zaraz to znajdę, tu, chyba tutaj, gdzie to było? Zostali oni wybrani jako jedni z takich najbardziej innowacyjnych gier na komórki spośród ponad 1700 aplikantów z 37 krajów na świecie, którzy starali się o tytuł, który organizował Google, a dokładnie jest to taki akcelerator globalnych gier przez Google'a, czyli tam po angielsku Global Google Games Accelerator. I także to już jest naprawdę bardzo duże wyróżnienie same w sobie, że jakby zostali oni docenieni tak przez Google'a. Tutaj to macie napisane, że Geopoly has been selected tutaj przez tego Google'a, bla, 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 w 2019 roku. Po pierwsze, że nad tą grą oni bardzo długo tutaj pracują, więc to jest też bardzo ważne, że to nie jest jakiś tam projekt nowy, tylko faktycznie już go dość długo rozwijają. I co jeszcze jest ważne, że ta ogólnie gra jest stworzona przez Widow Games i które zostało stworzone przez przeszłych pracowników Microsoftu i założone w 2013 roku, jak tutaj widzimy, by former Microsoft employees. I słuchajcie, na swoim koncie mają już oni innych 15, tutaj są one pokazane, 15 innych gier, które posiadają łącznie 1,5 miliona aktywnych miesięcznych kont użytkowników. Tutaj to mamy też napisane, także to naprawdę jest realny, legitny, dobry biznes. A jeden z ich twórców i też aktualny CEO tego projektu, tutaj się nazywa Martin Spinetto, on na swoim Twitterze również często publikuje tam różnego rodzaju nowinki ze świata właśnie Geopoly, więc też tutaj polecam wam go na Twitterze odwiedzić, a przy okazji też tutaj mnie, Lukas Podłoga Michałek. <laughs> Więc naprawdę polecam tutaj Geopoly. I ogólnie tak, teraz już tutaj Geopoly jest do pobrania, jak sobie to zobaczymy, przez przeglądarkę można już w to grać i też przez Androida. I teraz robią oni jakby grę właśnie tutaj na iOS-a, na iPhone, żeby też tutaj na iPhone'ie to wszystko nam fajnie działało. W skrócie, gra dzieli się na warstwę, czy też część off-chainową i on-chainową. I w tej części off-chainowej będziemy mogli właśnie budować, tam wynajmować nasze budynki, ulepszać je i sprzedawać. I na początku dostaje się jedną nieruchomość za darmo i potem jakby z biegiem czasu, tak samo jak też w planszówce z Monopoly, tam rozwijamy się, zarabiamy hajs, nowe pieniądze i po prostu ulepszamy ten taki nasz świat, ten nasz ekosystem. A jeżeli chodzi o tą część on-chainową, to dzieli się ona na NFT-ki i na tokeny GEO. Tutaj sobie zaraz zobaczymy ich tokeny GEO, ich tutaj tokenomię i tak dalej. NFT-ki same w sobie będą jakby reprezentowały unikalne te limitowane biznesy, czy też tam nieruchomości w jakichś tam specjalnych lokacjach, aby jeszcze bardziej zaznaczyć ich unikalność. I te biznesy będą nam zapewniać tokeny GEO pasywnie. Więc jak najbardziej fajna gamifikacja, że nie dość, że gramy, to jeszcze będziemy mogli zarabiać. To mi się bardzo tutaj podoba. I też słuchajcie, naprawdę zajrzyjcie sobie tutaj do nich na stronkę, zróbcie swój research. Ja będę tutaj na pewno starał się na tą alokację załapać, bo naprawdę to się tutaj bardzo ciekawie wszystko wygląda. Tutaj też team dopiero dostaje swoje pierwsze jakby wynagrodzenie w postaci tokenów po dopiero tutaj 6 miesiącach od startu projektu, więc to też jakby bezpiecznie widzimy, że naprawdę oni starają się, żeby Wszystko ładnie i sprawnie poszło, to też mi się tutaj bardzo, bardzo podoba. Więc zajrzyjcie tutaj, polecam wam geopoly.io, powiedzcie mi, co o tym sądzicie, tu już właśnie niebawem ich IGO startuje. Ale słuchajcie, jedziemy dalej i zostańcie naprawdę do końca, bo będzie warto. Drugim projektem, który wybrałem dla was, jest Spark Era, którego IGO tutaj startuje, widzimy, już sobie sprawdźmy na Seedify'u za 3 dni, 14 grudnia, czyli naprawdę już za parę dni. I jak wejdziecie sobie do nich na stronę, to oczywiście nie to stało za tym, czemu myślę, że ten coin ma naprawdę szczególne znaczenie i że urośnie, ale naprawdę ich strona jest naprawdę bardzo fajna, taka dynamiczna, ładnie to wszystko tutaj wygląda. Są oni oczywiście pod tym parasolem Seedify, więc to jest naprawdę fajny i legitny projekt. I o co chodzi? Jest to gra z gatunku MMORPG, jest taką globalną grą właśnie w oparciu o metaverse, osadzoną w takim kosmicznym klimacie, gdzie będziesz mógł zbudować swoją własną flotę takich, wiesz, jak masz tu właśnie na ekranie, międzygalaktycznych statków. A wiecie, jestem tam trochę fanem Gwiezdnych Wojen, więc to też przykuło moją uwagę. Ludzie tutaj będą mogli się, gracze raczej, będą mogli się tutaj łączyć w grupy, zakładać swoje frakcje, by po prostu zmierzyć się razem z przeciwnikami. Jeżeli sobie zobaczymy ich tokenomię projektu tutaj właśnie na ich white paperze na stronie, to myślę, że właśnie między innymi dlatego ten projekt ma bardzo mocne podstawy, bo jak widzicie, tutaj gdzieś to było, mają oni tylko miliard tokenów z max supplyem, więc to jest naprawdę mało, a ich token, czyli ten właśnie Fire, będzie w 47% dawany jakby z powrotem w grze, czyli prawie połowa projektu zostanie w grze i tam zostanie ona rozdana graczom, wydana na po prostu rozwój gry i na tą taką dobrą zabawę. I to też pokazuje poświęcenie, taką wiarę twórców w to, że ta gra może się tak naprawdę okazać strzałem w dziesiątkę. A private sale to tylko 11%, a wypłata dla tutaj deweloperów to jest na przykład 8%, więc to po prostu pokazuje, że naprawdę oni patrzą tak długoterminowo na ten projekt i twórcy gry i team dopiero po 18, słuchajcie, miesiącach, tutaj zaraz się upewnię, czy tak na pewno jest, ale chyba tak. Tak, dopiero po 18 miesiącach będą mogli wyjąć swoje pierwsze tokeny, czyli też swoje pierwsze wynagrodzenie i ich token będzie tokenem deflacyjnym, co ma też duże plusy. Podobnie było w przypadku MetaHero, tam teraz będzie tak w przypadku Revenue Coina polskiego. I ogólnie teraz te tokeny deflacyjne są naprawdę bardzo popularne i też bardzo ciekawe, bo po prostu no, to jakby się opłaca, to wszystko jakby ma sens, więc czemu by nie. I ciągle również możecie tutaj do tego projektu dołączyć na Seedify'u, by po prostu załapać na tą gwarantowaną alokację. Potrzebujecie tutaj tylko albo aż, tak, 1000 tokenów Seedify'u, więc tak tutaj to wygląda. Wejdźcie sobie do nich na stronę, zobaczcie, co i jak tutaj to wszystko działa. I kolejną grą i takim projektem w świecie NFT Metaversu będzie Ezio Space, który też tutaj również jest na Seedify'u. No tak jak to już mówiłem, to jest film ogólnie o projektach Seedify'u.
Bo po prostu one mają bardzo fajny tutaj zwrot z inwestycji. I w tej grze będziemy skupiać się na takim stworzeniu, można powiedzieć, sobie to właśnie tą gierkę odpalam, na takim stworzeniu unikalnej drużyny wojowników, by tutaj walczyć z innymi graczami. I zespół mówi, że okej, może nie mają oni zbyt wiele doświadczenia w samej branży gier, ale jednak ich pasja tutaj do blockchainu, bo to jest też ich największy plus, że po prostu mają bardzo silny team taki blockchainowo-kryptowalutowy, bo też się po prostu oni z tej dziedziny wywodzą, to pasja będzie nadrabiać wszystko pozostałe. I skupiać się będą oni na takiej dobrej rozgrywce połączonej z systemem nagród, która pozwoli graczom na stworzenie takiego zrównoważonego ekosystemu, który też znowu pozwoli graczom na zysk. I każdy członek i też każda postać będzie unikalnym również tokenem NFT i każdy z nich będzie skupiał się i składał z 7 części. Tu już powrócę na stronę, co łącznie do około 41 milionów kombinacji. Tutaj właśnie mamy te części. To będzie tutaj Battle Suit, czyli tam ten nasz kombinezon, nasza broń, nasz taki wojowniczy zwierzak, można powiedzieć, i tak dalej, i tak dalej. I jakby to będzie właśnie losowane, po prostu losowane. I to też jakby będzie nasz NFT, tak? Czy albo będziemy mieli fajną postać, albo głupią, albo mega fajną, to wszystko jakby zależy, więc i tych kombinacji będzie 41 milionów, to mi się bardzo tutaj podoba. I każdy też element ekwipunku, który nam się wylosuje, będzie właśnie miał inną umiejętność oraz rzadkość. Niektóre z nich będziemy mogli łączyć razem z sobą, co nam da jeszcze lepsze bonusy i tak dalej, i tak dalej. Będzie również dużo unikalnych rozwiązań, które wszystkie razem będą miały za zadanie urozmaicić nam rozgrywkę dla nas. I między innymi będzie tutaj właśnie gra w PvP, czyli w multiplayerze, po prostu przeciwko innym graczom, oraz PvE, tam po prostu bez multiplayera, aby walczyć i rywalizować z innymi graczami. I ma być tutaj również na ich platformie Marketplace NFT. No wiadomo, że to jest gra NFT-kowa, czyli też jakby bez tej marketplace'u nie mogło się obyć. Tutaj teraz wyłączę, tutaj mam <laughs> pół BNB. Tak. Co i też ogólnie docelowo ma być marketplace właśnie NFT-kowy, no co nie jest po prostu zaskoczeniem, bo przecież będziemy mogli bo przecież będziemy w tej grze zdobywali tam jakieś unikalne NFT-ki, aby potem w tym marketplace je tam licytować i sprzedawać. Będziemy tutaj też mogli kupować i sprzedawać jakieś tam swoje przedmioty za coiny BUSD, a opłata transakcyjna będzie wynosić 3%. I będzie ona jakby odkładana na taki specjalnie stworzony fundusz społecznościowy i głównym tym mechanizmem, który też będzie nagradzał graczy za granie w gry, będą właśnie losowe nagrody otrzymywane za pokonywanie tam na przykład przeciwników, zdobywanie nowych przedmiotów i tak dalej, i tak dalej. I projekt ma token ECIO. I to jest token jakby, który rządzi w tym świecie gry, czyli też wszelkiego rodzaju ulepszenia, branie udziału w loteriach, kupowanie przedmiotów, czy też farmingu.
I naprawdę, według mnie ten token tutaj brzmi naprawdę, ten ich cały projekt tutaj brzmi naprawdę nieźle. Tu jeszcze otworzę tutaj może ich white papera. I drugim ich tokenem właśnie tutaj będzie Lacrima, który możemy zdobyć właśnie za pokonywanie wrogów i tak dalej, i tak dalej. A ten SEO właśnie będziemy nim mogli farmić tokeny, dawać je na liquidity, upgrade'ować, jakby każdy z nich będzie miał trochę inne zadanie, więc po prostu będą dwa tokeny. Będzie tutaj parę modów, będzie dostępnych też 20 postaci. Każda będzie należała do jakby innej z czterech klas. Będzie klasa support, będzie klasa fighter, nuker lub tanker. Jakby każda z tych rodzajów postaci będzie miała swój poziom rzadkości, tak od tego najlepszego do tego najgorszego. Tutaj właśnie teraz mamy to pokazane. Będzie na przykład taki poziom Common, Epic, Rare i Legendary. I limitowane właśnie te edycje NFT-ków będą również dostępne w ramach tak specjalnych wydarzeń, także żeby to też również zachęciło jeszcze bardziej graczy, żeby tutaj po prostu w tą grę grali. I tak jak już mówiłem, każdy tutaj wojownik będzie posiadał 7 losowych części tego jakby swojego uzbrojenia, będzie to głowa, czyli tam ten nasz hełm, kombinezon, broń, ekwipunek, nasz zwierzak bojowy, jakiś tam obóz treningowy, czyli jakby te tło, w którym się znajdujemy, oraz tam dron bojowy. I przy czym każda część będzie właśnie pasowała do jednego z czterech wcześniej wymienionych poziomów rzadkości. I też każda kategoria będzie składała się z różnych elementów, z których każdy będzie miał jakby inne funkcje i wpływ na rozrywkę, także to już wszystko naprawdę wygląda na masę, masę kombinacji, więc naprawdę mi się tutaj to bardzo podoba. Tak jak już mówiłem, tych kombinacji to chyba będzie 41 milionów w każdym z tych czterech klanów, także naprawdę to jest chyba taka moja ulubiona, jak mam być szczery, ulubiony projekt z tych wszystkich, które tutaj poznałem, bo no, mi się to mega podoba. Dajcie mi znać w komentarzach, jaki według was jest tutaj taki projekt najlepszy z tych tutaj, które wymieniam. Mi się tutaj oni bardzo, bardzo podobają. Gracze będą mogli zdobywać właśnie expa, czyli po prostu punkty doświadczenia, zwiększać swoje statystyki swoich tutaj wojowników i po prostu się dobrze przy tej grze bawić. Teraz tak, jeżeli chodzi tutaj o tokenomię, to oczywiście token jest na BSC, total supply jest równy 7 miliardom. Jest bardzo mały initial market cap, bo to jest tylko prawie 300 tysięcy dolarów. Co to oznacza? To, że po prostu będzie bardzo łatwo spompować cenę na listingu, co też przekłada się na to, że po prostu ta cena wzrośnie najprawdopodobniej naprawdę bardzo, bardzo sporo. Tutaj mamy te różne nasze ceny. Najprywatniej to będzie 15.
15 nieco, to po prostu 15 i 2 zera po przecinku, a na IDO, czyli na tym, na co my się załapiemy, to będzie 2 zera i 25. Teraz tak, IGO z tego co kojarzę, czyli kiedy to wychodzi, kiedy to będzie można licytować, będzie tutaj za 7 dni, czyli 18 grudnia. Słuchajcie, bardzo to fajnie wygląda. Wydaje mi się, że to jest też fajna tutaj okazja, żeby się na to załapać. Tutaj też gracze będą mogli wziąć udział w takimś tam wojnach klanów, tworzyć gildie swoje, jakieś tam strategicznie łącząc swoje najlepsze atuty z takimi najlepszymi wojownikami innych drużyn w bitwach 3 na 3 czy tam 6 na 6, także no tutaj właśnie teraz sobie gramy i tak tutaj to mniej więcej wygląda. Ciekawie, tak powiem, naprawdę ciekawie. Mi to przypomina te takie gry przeglądarkowe, tam wiecie, z gry.pl, jak tam byłem dzieckiem, to sobie grałem kiedyś tam na lekcjach w szkole, tam w gimnazjum, bo mi się nudziło. No potem nie zdałem przez to matury, ale potem ją poprawiłem. <clears throat> No ale to już tam takie moje prywatne ekscesy, ja byłem ogólnie złym uczniem dość. No, ale tak to właśnie tutaj mniej więcej wyglądało. Ale to nieważne, tutaj nie gadajmy o mojej maturze, bo nie ma się czym chwalić, już ją poprawiłem, już jest okej. Ale idźmy dalej, bo dzisiaj właśnie startowała przedsprzedaż tej tokenu, te IGO, tego Hololuta. Też sobie tutaj krótko o nim przypomnimy, bo on również mi się tutaj bardzo podoba. Ale o co chodzi w tym projekcie? Bo podczas gdy nasza taka rozszerzona, można powiedzieć, rzeczywistość płynnie jakby przenosi świat cyfrowy do tego świata rzeczywistego, to dlaczego jakby nie połączyć tego ze światem NFT-ków, gdy ten tak bardzo, wiecie, tam zyskał na wartości w tych naszych ostatnich miesiącach. I w zasadzie dlaczego niby te NFT-ki nie miałyby właśnie z tej technologii korzystać, skoro zaczęły one już obejmować niemalże wszystkie dziedziny naszego życia, wiecie, tam od sportu do sztuki i tak dalej. I Hololoot właśnie daje to użytkownikom, żeby właśnie sobie zbudowali taki nowy świat bez granic właśnie w tym ekosystemie Hololoota. I tutaj właśnie mamy szansę stworzyć własną postać, własną historię, nie tkwiąc w takich ograniczeniach wyznaczonych przez firmy czy tam deweloperów. Będziemy mogli stworzyć swoje tutaj modele 3D w tej takiej naszej wirtualnej rzeczywistości. I obecnie na rynku jest około miliarda urządzeń, które obsługują technologię tego VR-a, tej rozszerzonej rzeczywistości i tak dalej. Dlatego już teraz większość świata może tego doświadczyć, tego co po prostu Hollywood ma do zaoferowania. I jeżeli chodzi o NFT-ki, to też wielu ludzi ciągle zadaje sobie w głowach to samo pytanie, czyli co mi tam da wydawanie pieniędzy na coś, co po prostu mogę oglądać tylko cyfrowo, albo po prostu mogę tam dany obrazek, wiecie, tam copy image zapisać sobie po prostu na kompie.
I też nie można tutaj tych osób winić, bo to naprawdę w dużej mierze jest ciężkie do wytłumaczenia, ale chcąc, nie chcąc, do tego też zmierza właśnie nasz świat, że może być, że być może moje dzieci na przykład już będą przykładały większą wagę do jakichś tam ubrań w grach, czy też po prostu ubrań w metaversie niż do tych prawdziwych, no bo wyobraźcie sobie, że na przykład jeżeli świat posunie się tak do przodu, to po co komu w zasadzie będą jakieś tam fajne ubrania w życiu rzeczywistym, skoro większość dnia będziemy spędzali i tak w metaversie. No, jak dla mnie jest naprawdę straszna perspektywa, nie ukrywam, ale do tego może niestety albo stety dojść. I Hololoot właśnie tworzy NFT-ki w wersji 3D, które potem będziemy mogli zobaczyć, a być może dzięki tej naszej rozszerzonej rzeczywistości niemalże dotknąć, to wszystko jakby podniesie interakcję na jeszcze wyższy poziom i sprawi, że każdy z nas po prostu stanie się częścią gry, bo to częścią gry, więc to naprawdę może być coś rewolucyjnego. I na przykład dzięki Hololoot będziesz mógł sam sobie przymierzyć zbroję, którą właśnie wygrałeś albo po prostu znalazłeś w świecie gry, bo na przykład, nie wiem, tam jakiegoś potwora pokonałeś z tej gry. Możesz sobie tą grę właśnie wziąć i też jakby na swoim awatarze przymierzyć. Więc łatwo sobie wyobrazić, że jeszcze bardziej wtedy się zwiększy zaangażowanie, wiecie, po prostu w granie, ta gamifikacja, imersja w tym świecie gry, że po prostu, no, mi się to bardzo podoba, tak? Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny projekt według mnie. I też na koniec jako ciekawostka tutaj Real Favre, również to jest taki NFT-kowo gamingowy trochę świat, już gamingowo bardziej jeżeli chodzi o to, nie, że możemy w to grać, tylko że po prostu tutaj futbol, tak? Połączyli oni NFT-ki z futbolem. Legitny projekt, tutaj mają oni jakieś tam partnerstwo z Ronaldo, z Casillasem, z Bruno Fernandesem i wieloma innymi. Tutaj, jak tu widzimy, są oni backed by official intellectual property, także to też jest tutaj wszystko legitne. Takie tutaj właśnie karty, tutaj puśćmy to, zobaczmy, jak tutaj u nich wygląda. Tutaj też to fajnie jakby wszystko działa. Możemy sobie kupić tutaj takie karty i też jakieś tam unikalne NFT-ki z tego wydrobić. Naprawdę tutaj ciekawe to jest po prostu dla fanów tam futbolu i piłki nożnej. Ich token FEVR, tutaj go mamy. Możemy sobie go kupić, to jest na kontrakcie BSC oraz na Ethereum. Możemy go stakingować i tak dalej. Zobaczcie sobie, to jest również ciekawa jakaś tam alternatywa. Tym razem nie są oni na Seedify, tylko po prostu są oni, o, bo tak. Także po prostu sprawdźcie sobie. Będzie też również marketplace, gdzie będą tutaj właśnie do kupienia również jakieś epickie, tu widzicie jakiś Przemysław Kazimierczak, jakiś piłkarz to był, tak, polski. Tak mi się wydaje. Jakieś epickie tutaj momenty właśnie z życia tych piłkarzy tutaj również sobie będzie można wykupić, także sprawdźcie sobie, dajcie znać. To wygląda naprawdę bardzo tutaj ciekawie. Również polecam wam tutaj ten mój ostatni film, o której tutaj mówię, taką moją predykcję właśnie Jak tutaj te losy mogą się z naszym tutaj Bitcoinem potoczyć. Zobaczcie, może Was to też zainteresuje. W prawym górnym rogu ekranu to się znajduje. Pamiętajcie o konkursie, do wygrania jest 3 razy po 600 zł w jakiejś tam wybranej przez Was kryptowalucie. Dajcie suba, dajcie komentarz oraz zostawcie łapkę w górę. Dzięki Wam za uwagę i cześć.